Zapraszam panny do rozkładu, do rozkładu, który obejmuje czas od dzisiaj, od siódmego stycznia do dwudziestego pierwszego stycznia, kiedy to księżyc wejdzie w, wnów w wodniku. I rozkładamy karty na światy dwa, między którymi dobrze by było, żeby panował balans i równowaga, na nasz świat wewnętrzny i na nasz świat zewnętrzny. I teraz ta energia, która jest obecnie, ona nam y, pozwala zmierzyć się właśnie z takimi, a nie innymi problemami, z takimi, a nie innymi rzeczami. Więc skorzystajmy po prostu z tych energii, które są nam dostępne. Dla Panny świat wewnętrzny w karcie zmartwychwstania. Pełna, pełna nadziei karta, która pokazuje, że nie wszystko jest stracone, że no jeszcze raz, e, przeżyjmy to jeszcze raz. Jest, yy, jest to naturalny stan, w którym coś jeszcze raz nam się pokazuje do przerobienia. Czyli nie ma tak, że jeżeli w życiu czegoś nie przepracujemy, to to już jest skończone. Ono wróci. Wróci, ponieważ to jest naturalny proces naszego rozwoju. Mamy wyznaczone jakieś punkty do przerobienia i one, dopóki tego nie przerobimy, zrobimy rundę w naszym życiu, jak na, na, jak na rondzie samochodowym i wrócimy do tego samego miejsca. Ono nam się pokaże w innej odsłonie, ale no, będzie uparcie do nas wracać. Czyli coś się odra- odradza w tym Twoim świecie wewnętrznym. Być może jest to właśnie coś, czego, co czekało na odpowiedni moment do tego, żebyś to jeszcze raz, Panno, zobaczyła i pozwoliła temu zmartwychwstać. Dokładnie tak. Chyba więcej nic nie muszę dodawać. Natomiast świat zewnętrzny pokazuje nam się w karcie księżycowej, w karcie y, dużych emocji, w karcie kobiecości też. To jest karta kobiecej energii, więc to, co się odrodzi, wpłynie na twoje, na twoje emocje, wpłynie na Twoją kobiecość. Nawet jeżeli jesteś mężczyzną, to to może wpłynąć na Twoje czy postrzeganie kobiet, czy na Twoją y, tą żeńską część mocy, ponieważ pamiętajmy, że wszyscy jesteśmy porówno ułożeni, tak? I mamy tą energię męską i żeńską.
I tą naszą animę, i y, żeńską, i, y, i tą męską stronę. Więc jeżeli jesteś mężczyzną, to ta karta mówi też o tym, że w świecie zewnętrznym pojawi się ta kobieca energia. Ona się może w jakiś sposób zaprezentować, czy w formie kobiety, którą, która się pojawi, czy, czy w tym, że poczujesz się po prostu bardziej wrażliwy, popatrzysz na świat inaczej poprzez tą magię księżyca, która będzie przy, przyświecać. Dużo emocji w świecie zewnętrznym. Można też tą kartę zainterpretować tak, że może się pojawić jakiś mm, nie do końca jasna droga, coś może być zawikłane, coś może być yy, osnute może lekkim kłamstwem, niedomówieniem, czymś, co może cię prowadzić na manowce. Ale jeżeli y, patrzymy na to w ten sposób, że to jedno wpływa na drugie, więc mm, jeżeli tu się coś odrodzi i pozwolisz, zobaczysz te, to w tym swoim świecie wewnętrznym, przepracujesz to, co się urodziło na nowo, a co już kiedyś było, tak? Bo to, to, to już kiedyś było, to wtedy jakby te emocje się tutaj pojawiają w tym świecie zewnętrznym. Zapraszam serdecznie na rozkłady indywidualne do mnie. Yy, możesz zostawić komentarz pod tym filmem, umówimy się wtedy na yy, wiadomościach prywatnych, na, na spotkanie i na rozszerzenie tematu. Dziękuję serdecznie i zapraszam.